Witajcie po kolejnej długiej przerwie na kanale. Z tej strony Kolonizacja Swarp. A dzisiaj zrobię coś, co planowałem od kilku miesięcy, a mianowicie skrytykuję kilka moich najpopularniejszych filmików. Prawdopodobnie jesteście tutaj właśnie dzięki nim. Nie przedłużając, zaczynamy. O, wjechało moje klasyczne intro. Aż poczułem ciarki z żenady.
Trzeba chronić dzieci przed przemocą i drastycznymi scenami zabijania w grach komputerowych, alarmuje amerykański Instytut do Spraw Mediów
Um, czy wy też to widzieliście? Tam pisze śmierć w sieci, a ona mówi o brutalności w grach komputerowych.
Jeszcze wtedy nie przeszedłem mutacji, więc będziecie musieli się przyzwyczaić, że w kolejnych dwóch filmikach, które tutaj zobaczymy, również mój głos będzie strasznie piskliwy.
i rodziny. Instytut opublikował czarną listę gier. Większość z nich jest dostępna w Polsce i bardzo popularna wśród dzieci. O tym, co warto zarekwirować naszym dzieciom, żeby nie zwariowały, Piotr Maślak.
Żeby nie zwariowały, trzeba im zarekwirować telewizję. Bo tam jest T V N.
Klasyczny żart z przesterem. Widać, że byłem wtedy wielkim fanem Gargamela.
Oh, God, not like this! That is just...
Zadanie zjeść mózg ofiary to Stab the Zombie.
Um, ale w Stab the Zombie można też grać człowiekiem i zabijać zombiaki.
Numer
Gówno prawda. Kilka miesięcy temu zagrałem w tą grę i nie, nie da się tam zabijać zombie. Co ja wtedy za research robiłem, że takiej po prostu prostej rzeczy, takiego prostego faktu na temat gry nie mogłem znaleźć w internecie, tylko tak z jakiegoś powodu pomyślałem, że tutaj Polsat się pomylił i musiałem to powiedzieć, mimo że to nie jest prawdą w ogóle.
jeden na liście najdrastyczniejszych gier przygotowanej przez amerykański Instytut do Spraw Mediów i Rodziny. Większość z tych gier jest dostępna w Polsce i jest bardzo popularna.
Battlefield dwa i G T A.
Ma pan gang, no i zarządza się tym gangiem, je, ma, e, walczy się, walczy się z innymi mafiami.
Jest się żołnierzem i ogólnie należy się do drużyny i zabija się innych. No?
W przeciwieństwie do naszych nastoletnich ekspertów, rodzice, tacy jak Elżbieta Paśko
E, a dlaczego właśnie tam jest ta Elżbieta Paśko, czy Bóg wie jak ona się nazywa, skoro mogli wziąć tam jakiegoś losowego kogoś z telewizji?
Jakbyś dzbanie nie komentował tego w trakcie oglądania, tylko przygotował skrypt jak teraz, to byś wiedział, dlaczego jest tam właśnie ta kobieta.
z Warszawy, rzadko orientują się, w co grają ich dzieci.
Syn mój ma starszego brata i po prostu ten starszy brat kontroluje i sprawdza, jakie gry włącza.
Tak, już widzę, jak ten starszy brat go pilnuje. Psst, dzieciak, e, chciałbyś może zagrać w G T A? Jasne, mama się nie dowie.
Najlepsze jest to, że ja to naprawdę mówiłem w trakcie oglądania, więc nawet nie wiedziałem, że autentycznie pokażę właśnie tego dzieciaka, który mówi, że gra w G T A. No, fajne to sprawdzanie gier przez jego brata. Takie niezbyt skrupulatne.
No, grą to jest G T A, G T A właśnie, tam dużo można strzelać.
E, te, to jest chyba jej syn. X D. Dobra, ale widzieliście te dzieci? Wszystkie grały w jakąś brutalną grę i dwie osoby w G T A. I pewnie jak ktoś tam powiedział, że gra w Raymana, to go wywali z nagrania, bo to nie jest brutalna gra.
Dla każdego dziecka.
Psycholog dziecięcy Renata Kałucka dostrzegła zagrożenie, gdy zobaczyła, w co gra jej ośmioletnia córka.
Gra.
Ja mam pytanie. Kto jej tą grę dał? Materiał jest z dwa tysiące piątego roku. Internet w Polsce szybki wtedy nie był, a ośmioletnie dziecko nawet teraz nie ogarnęłoby piractwa, więc to oznacza, że tą grę musiał zainstalować ktoś dorosły i najprawdopodobniej ktoś z jej rodziny.
Ekran zalewa się krwią wtedy, kiedy się kogoś zabije.
Jak mówi, takie gry mają bardzo duży i bardzo zły wpływ na rozwój dzieci.
To jest taka nauka o tym, że można mieć kilka żyć, na przykład takie trochę dalekie od rzeczywistości rzeczy. Nauka tego, że jak się kogoś zabije, to ktoś może powstać i żyć od nowa.
Hmm, nauka o tym, że jak ktoś zginie, to odrodzi się od nowa? To widzę, że pani chyba chrześcijanką nie jest.
Oj, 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 oj. Gdybyś wiedział, gdybyś tylko wiedział, że kilka lat później ty też nie będziesz.
Nauka ogromnego okrucieństwa.
Nauka powszechnie dostępna w polskich sklepach, także dla kilkulatków. Prawo nie zakazuje bowiem sprzedaży gier komputerowych nieletnim. Wymaga jedynie zaznaczenia na grach, że nie są dla dzieci, ale to producenci decydują, jakie gry oznaczać. Na pudełkach bardzo często brakuje informacji czytelnych dla rodziców.
Co to są za gry? Czy to są gry bezpieczne? Czy to są gry, które niosą za sobą krew, przemoc, przestępstwo?
Czy niosło ze sobą przestępstwo? Jeżeli spiraciłeś grę, to tak.
Fundacja Dzieci Niczyje właśnie przygotowuje listę wszystkich gier komputerowych dostępnych w Polsce z dokładnymi opisami. Listę najdrastyczniejszych, podobną do tej amerykańskiej, tworzy polski rząd i niedawno powołana minister do spraw ochrony życia i rodziny.
To jest pierwszy krok, który można zrobić już w tej chwili.
Kolejny krok to wprowadzenie obowiązkowego oznaczenia gier i zakaz ich sprzedaży dzieciom. W walce z krwią i zabijaniem najbardziej zdecydowani są Niemcy. Rząd zapowiada zakaz sprzedaży drastycznych gier.
Yy, a wiecie, dlaczego Niemcy zabraniają kupowania takich gier? Ponieważ zrobili pierwszą i drugą wojnę światową i chcą się teraz odpłacić.
Co ja pieprzyłem wtedy? Oczywiste jest to, że pierwszą wojnę nie wywołali Niemcy, tylko Austriacy, ale też y, Niemcy nie zakazują sprzedaży brutalnych gier przez y, swoje zbrodnie wojenne. Jest na to kompletnie inny powód, ale o tym nie będę dzisiaj mówił. Teraz przechodzimy do kolejnego filmu.
To szokujące, szesnastoletni Maksymilian W., który zabił w Żychlinie swoją babcię, był opętany przez gry komputerowe. Tak zaczyna się artykuł na stronie fakt kropka p l. Ci, którzy go znają, opisują Maxa tak. Skulona postać, wpatrzona w ziemię, wybuchy agresji, koledzy tylko tacy, którzy grali w gry komputerowe. A do tego ekran komputera, który był dla chłopaka całym światem. Nikt nie dostrzegł, kiedy kompletnie dał się wciągnąć przez wirtualny świat i stracił kontakt z rzeczywistością. Komputer stał się jego świątynią, a twórca jego ulubionej agresywnej gry Counter-Strike bogiem. Czekajcie, to C S jest agresywny? Chyba tylko jak ruskie wbiją na serwer. Umieścił on na swoim profilu obrazek Jezusa, którego twarz zastąpił twarzą Gabena. Tyle, że to tylko mem. Modlitwę Ojcze Nasz przerobił na komputerowy slang. Gabie nasz, któryś jest w chroma case'ie. Święć się grotto twoje, przyjdź królestwo Valve, bądź kasa twoja. Daj nam skina dobrego, najlepiej czerwonego i odpuść nam nasze staty, jako i my odpuszczamy naszym team playerom. Choć normalny człowiek nic z tego nie zrozumie, bo to język zrozumiały tylko dla graczy, graczy C S a, strach go czytać. Co to wszystko znaczy? To znaczy, że Gabe Newell jest w skrzynce Chroma, w której jest skórka do Skara dwadzieścia, czyli Grotto, żeby Gaben miał pieniądze, żeby dał nam wartościową skórkę, najlepiej rangi czerwonej, czyli najlepszej.
Czy ja właśnie tłumaczyłem randomom z neta, o czym była ta memo modlitwa? Jeez, chyba serio myślałem, że ten badziewny film zobaczą jacyś boomerzy i wreszcie dowiedzą się, co to jest ten Gaben.
Nawet na teście z matematyki, którego zdjęcie wrzucił do internetu, zamiast rozwiązań zadań pojawiły się hasła Gabe, Grotto, broń z gry komputerowej, nóż motylkowy, jakby nic wokół nie istniało. Czekajcie. Grotto to nie broń, to skórka do broni, dokładnie do Skara dwadzieścia. Z dopiero co kupionym nożem, atrybutem gry. <laughs> Atrybutem?
Nie mam pojęcia, dlaczego się z tego zaśmiałem. To głupio nazywać Butterfly Knife atrybutem gry, ale nadal nie mam pojęcia, czemu to wydawało mi się wtedy zabawne.
Wszedł do pokoju babci i zadał jej śmiertelne ciosy. Jednak śmierć w rzeczywistości jest bardziej przerażająca niż na ekranie komputera. Więc dzieciak przykrył ciało babci obrusem. Zos- ciało zostało znalezione, a chłopak trafił do więzienia. Kto by się spodziewał?
Co to była za reakcja? Brak jakiejś puenty, normalnej końcówki? Czegokolwiek? Tylko kto by się spodziewał? I tyle? Jakim cudem ten film nie ma miliona łapek w dół? Teraz przejdziemy do ostatniego, ale też najbardziej normalnego filmu ze wszystkich trzech, które tutaj widzieliście.
Naprawdę ciekawa karta na początek. Serio trochę obawiałem się, że T V N zdejmie mi ten filmik, bo nie ocenzurowałem ich loga, ani nic nie przekształciłem, ani audio, ani wideo, więc zwykle za takie rzeczy, no, były copyright strike'i, ale w moim przypadku nie.
Witam, witam, ja jestem Swarp. W tym odcinku ocenię dzbanów z T V N-u, którzy niczym Jakub Czarodziej twierdzą, że kiedyś to było. T V N na pewno mi ten film zdejmie,
T V N filmu nie zdjął, ale za to, co ciekawe, link do Streamable już nie działa. I tak, tego filmu nigdy nie było na Your Upload ani na Widozie.
więc ten film wrzucę też na Your Upload i Widozę. Linki oczywiście w opisie i na Discordzie. Zaczynamy.
Ja nie gram za dużo.
Dziękuję.
Tak, ja dużo czasu spędzam akurat przy komputerze, bo aktualnie...
Kuba. Ale grając w gry?
Nie, ja jestem trenerem i analitykiem.
Dziękuję. Ale to właściwie tak.
Trenerem, czyli.
Zagasiliśmy temat.
A czy można, można trenować e-sport na boisku?
Na boisku zdarza się. Są drużyny w Polsce, które mają trenerów też od przygotowania fizycznego i jakaś bieżnia, boisko, z reguły siłownia. Wydaje mi się, że siłownia jest najbliżej.
Słuchajcie, ale powiem wam tak, najbardziej chyba z tego wszystkiego zaskoczyło mnie i może też trochę przeraziło to, że popularność e-sportu zaczyna naprawdę przebijać popularność klasycznego sportu, na którym myśmy się wychowali.
No mnie to nie dziwi. Mimo że esport rozwija najwyżej koordynację oko-ręka i coś w mózgu, to jest to jak najbardziej wartościowe, a nawet wartościowsze niż piłka nożna, która na boiskach szkolnych i innych jest zwykłą kopaniną.
Oj, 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 oj. Widać, że Swarp te dwa lata temu nie lubił W F-u. W sensie, no miałem trochę racji z tym, że piłka nożna na boiskach szkolnych to zwykła kopanina, ale to nadal ruch i można to nazwać sportem.
Czy myślicie, że tak będzie za chwilę, że w ogóle ten sport klasyczny straci na popularności? Ile, ile jest w tej chwili graczy? Jest ponad dwa miliardy. No to jeżeli jest tyle graczy, to ilu jeszcze jest tych, którzy to oglądają?
Ci, którzy oglądają te transmisje, są w tych dwóch miliardach graczy.
I do czego nam będzie taki wielki kciuk potrzebny?
Ja myślę, że to jest um, inny rodzaj wyborów.
Mhm.
Jeżeli mówimy o tym czasie wolnym, którym dysponujemy w ciągu tygodnia i o tych rozrywkach, których się oddajemy w ciągu tygodnia, mając te kilka dni, kilka godzin wolnych po, po, po szkole, po, e, po pracy, to najczęściej to, co mamy dostępne, mając troszkę czasu, no to jest to, co możemy zrobić w domu. I tutaj nie mamy wyborów, czy też to granie nie wycina nam e, tak dużo tego czasu z tego, co moglibyśmy robić na zewnątrz, ale jednak z tego, co moglibyśmy w do- robić w domu.
Panowie, wycina i to jak jasna cholera.
Czyli innymi słowy, czyli innymi słowy,
To jest moim zdaniem teoria nie do obrony.
To zależy. Z tego co wiem, dzieci pana Kraśko grają głównie na komórkach. A korowi gracze nie za bardzo zaglądają na komórkowe gry i esport to głównie pecety. Gry mobilne są zrobione, aby wciągać i wyciągać pieniądze od dzieci.
Nadal zgadzam się z tym, co powiedziałem wtedy, jeżeli chodzi o gry mobilne. Obecnie większość mobilek to growy ekwiwalent clickbaitowych filmików na YouTube.
Kolorowe, bezwartościowe zapychacze mózgu, które przy okazji zabiorą wam trochę kaski z konta bankowego albo zaspamią reklamami.
Kończąc moje zdanie, tak naprawdę alternatywą, czy tym, co robilibyśmy w zamian, byłaby telewizja, byłaby książka, byłby internet.
Nie, nie zgadzam się. Przepraszam, ale się nie zgadzam, naprawdę, dlatego że kiedyś, kiedyś tego nie było.
Boisko, piłka nożna, gry zespołowe.
Padało, nie padało, wychodziło się na podwórko, bo co było do roboty?
Klasy się grało, ale panowie są młodsi od nas.
No cokolwiek. Dziewczyny grały w klasę, chłopaki grali w piłkę. A teraz mając do wyboru, to jest przerażający widok czasem. No, dzieci siedzą, piękna pogoda, one siedzą i, to, i wyglądają jak zombie, tylko kciuki, kciuki na ekranie.
I oczywiście argument, że kiedyś to było. I tak, kiedyś tego nie było, ale dzieci wtedy miały książki, komiksy i częściej oglądały telewizję. A teraz y, częściej dzieci grają i według mnie granie w gry jest lepsze niż na przykład oglądanie Polsatu czy innych takich stacji.
Okej, już chyba wiem, dlaczego T V N nie usunął mi tego filmu. Przed chwilą obraziłem Polsat, mimo że z tym antygrowym wysrywem to nie miało nic wspólnego. W ogóle zauważyliście, że w filmie o Polsacie wstawiłem żart o T V N-ie? Można powiedzieć, że umieszczenie żarciku z Polsatu było jakby easter eggiem, czy czymś podobnym.
No, no, ale wasza odpowiedź na pytanie, czy wygracie, moim zdaniem jest bardzo ważna, bo ja nie, ja nie wiem, co z tego wynika, no, że siedzimy, pukamy palcem w ten ekran. No, okej.
Panowie tutaj o e-sporcie, a Kraśko o popierdółkach mobilnych. A najpopularniejsze gry sportowe są ekskluzywnie dla komputerów i może czasem na konsolach.
Mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i już trochę się w tym temacie zmieniło, szczególnie w Azji, gdzie gry mobilne mają większą scenę esportową, ponieważ więcej osób posiada telefony mogące odpalić na przykład P U B G Mobile.
Okay. To jest jakieś zajęcie. To nie o to chodzi, żeby teraz zabronić komuś grać w gry komputerowe, bo to jest niewykonalne i to się nie uda. Tylko też w tej szkole uczą internetu.
A ponoć pan jest komentatorem.
Ale, ale dla wie...
Tak, jestem, jestem komentatorem.
Okej, ale tysiąc ludzi na świecie będzie zarabiało z tych gier, a reszta będzie traciła czas na
Piotrek.
Na grach zarabia na pewno co najmniej sto tysięcy ludzi. I ci, co tworzą, i ci, co grają, i youtuberzy. A pana praca w T V N też nie jest aż tak ważna. T V N może upaść, każda stacja może upaść i nikogo to nie będzie obchodzić.
Jeżeli chodzi o argument pana prezentera, to tak samo można podsumować telewizję czy seriale, bo jednak oglądający nic tak naprawdę z tego nie ma, jeżeli chodzi o zysk finansowy. Co do mojego starego argumentu przeciw telewizji, to eh, nie miałem racji. Gdyby za kilka lat zniknęło T V P Info, to wiele osób nie wiedziałoby, co ze sobą zrobić.
tym. Myśląc, że robią coś mega ważnego.
Znaczy, jeżeli mówimy o samej, jeżeli mówimy o samej edukacji, bo tutaj odnosimy się do tych szkół, one paradoksalnie nie uczą tylko grania.
Panie komentatorze.
One przede wszystkim uczą e, programowania gier, modelowania trzy D, przygotowują też kadry pod sam rynek gamingowy czy sportowy, który już teraz jest bardzo duży.
Zgoda, zgoda.
I oczywiście możemy się z tym zgadzać lub nie.
Tylko przepraszam, ale, ale wró- wróćmy do, tej, do tego jednego wątku.
Tysiąc osób na świecie bardzo możliwe, że zarabia na graniu w gry. A dwa miliardy czterysta dziewięćdziesiąt milionów wydaje pieniądze na punkciki do gier, na punkciki do gier, na punkciki do gier, na punkciki do gier.
W ogóle już zapomniałem, że popełniłem w tym miejscu taki majstersztyk montażu wideo. Myślałem, że strona, z której pobrałem ten film, zepsuła coś przy konwersji z YouTube na M P cztery, ale jednak się myliłem.
Znowu gry mobilne. A widział pan C S a? Tam nie ma żadnych punkcików do gier. Aktualki w większości gier są za darmo.
W sensie no, aktualizacje w każdych grach są za darmo, z tego co wiem. Tutaj mój argument trochę spadł na jakości w porównaniu do poprzednich, ale tak, Kraśko zbytnio skupił się na grach mobilnych, ponieważ prawdopodobnie jego dzieci grają tylko w takie gry. I to tyle w tym filmie. Komentujcie, subskrybujcie i dołączajcie do serwera Kraina Szopów. Link w opisie. Nie zapomnijcie posłuchać mojej epki, która wyjdzie piątego grudnia na większości serwisów streamingowych. Cześć.